Dobra sprawa. Quality build. Jest zajebiście. Safety Screens to się nazywa. Witam cię, widz. Dzień dobry. Motyw jest prosty. Prosty. Polecam. Dobra sprawa. Quality build. Lecimy freestyle. Lecimy totalny freestyle. Trzeba przymierzyć silnik do środka, żeby zobaczyć, co można w ogóle robić, bo stoimy w miejscu cały czas. Nie mam jeszcze tarczy, nie mam jeszcze łożyska, no bo po prostu nie mam. Życie się mówi życie. Wyjmiemy resztę, to co potrzeba wyjąć. Będziemy patrzeć, mieć zamysł. Au, au, au. Dobrze idzie, kurwa, siły nie mam dzisiaj. Jakoś śniadanie nie jadłem. Alright. Właśnie to jest to, o czym mówiłem. A, i się rozładowała bateria. To jest też dobry motyw. Bateria jest rozładowana. Wsadzasz do ładowarki, świeci się światło, wyjmujesz, bateria full naładowana. No nie działa. Znowu bateria się rozładowała. Po raz kolejny trzeba wsadzić ją do ładowarki, poczekać, aż zielone światło się zaświeci. Bateria naładowana. Bateria się rozładowała. Polecam wszystkim. No i co? I przekręcamy, no jedziemy, no. Jedziemy z koksem, jest, wszystko jest git. Jest zajebiście. Podejrzewam, bardzo mam, po, poważne mam bardzo podejrzenia odnośnie wybieraka, że będzie przeszkadzał. Po prostu będzie wchodził w to miejsce, tu będzie. Wystawał będzie do, do kierowcy będzie wystawał.
Tu musisz taki zamontować na sztorc, żeby był.
No taki właśnie nasz torc by się przydał. O, już ktoś bieg wbił. To mi się nie podobało.
Skąd ty wiesz?
Bo widzę. Masz, widzisz, o, przesunięte.
No ja na przykład nie widzę biegu.
No. Teraz jest luz.
A który to był bieg?
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, wsteczny.
No tak, ja pytam, który to był bieg.
Może trzy albo cztery. To jest właśnie taki motyw. O, teraz nikt nic tam już nie, nie nasadzi. Jest spoko. Wybierak pewnie będzie trzeba zrobić taki nasz torc. Tak jak już było mówione o tym, to to mamy skrzynię, widzisz? Ty mnie widzisz.
Dobra, nie gadaj, tylko rób.
Stoi i nawala, i nawala, i, na, i stuka, i tłucze, i wali. I tak bez przerwy. No, cały czas gubię klucze. Kolejnym krokiem jest rury, które są do bagaja, do bagajnika, zagajnika, wykręcamy stąd. Nie są nam tu potrzebne. Musimy je zdjąć, wyjąć, żeby mieć pole manewru lepsze. Żeby zdjąć rurki, musimy najpierw wyjąć końcóweczki. Cyk, jeden. Proszę się nie śmiać. Zapiąłem pasy. Kur... Czaki. Atakują. No dobrze się skleił. Szajtek! Ta rura, to ona by się trzymała bez tego. Bez tej opaski tu. Dobra, poszło. Dało się. Idziemy rury wyciągać. I raz, dwa, trzy. Pa, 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 para, pa, para. Ten milimeter gdzieś tutaj się zapodział. Nie ma ten milimetra.
To ty sam zrobiłeś taką profesjonalną podtrzymkę?
Tak. W mojej własnej produkcji. Samoistnie, samodzielnie. Podtrzymkę na rurki. Szybcy wściekli. Jeszcze uszczelka, żeby nie porwało rury. Jesteśmy... We are home. We are home, baby. Home Alabama.
Ja pierdolę, ty się zachowujesz. Weź faktycznie ty podstaw jeszcze te kobyłki.
Robota dla dwojga.
Ja wam widzowie coś pokażę, nie wydzieraj. Ty, O B H P ja pokazuję, jakie tu jest zastosowane.
O co chodzi? Dobre jest B H P.
Możesz kobylinki zastosować?
A po co?
Ale na wszelki wypadek.
Co ją...
Ja pierdolę.
Czemu nie, nie trzymasz, nie krzyczysz, że tu rwie?
No no co, ty nie masz mózgu?
Oskar! Oskar! Wyjmij te słuchawki zasrane.
Co?
Rurę wyciągnij. Ciągnij.
Spadnie. To weź nogi.
Ciągnij.
Zabierz nogi spod samochodu.
Ciągnij rurę.
Słyszysz?
Ciągnij rurę.
Zabierzcie nogi spod samochodu, którą?
Ciągnij rurę.
Dłuższą czy krótszą? Ciągnij to ciągnij, no. Wylało się trochę.
Dobra, ciągnij drugą. Powoli, Oskar, powoli, delikatnie.
Ciągniesz, tak?
Ciągnij.
No ciągnę delikatnie.
To ciągnij jeszcze.
No coś nie idzie delikatnie.
No to mocniej. Ale nie rób takich szarpnięć bezsensownych.
No ale nie da się inaczej.
Oskar, Oskar z pomyślunkiem.
Ale ona się blokuje.
Ciągnij. Dobra, ciągnij szybko, bo znowu...
To myszy będą miały ten, rury jak chomiki.
Bliżej niż dalej.
Jesteś pewny tego, co mówisz?
No. Bliżej niż dalej, no. Teraz potrzebujemy wziąć narzędzie o nazwie kątówka, wyciąć to, podporę tą, to, profil ten. No właśnie to. I dalej wytniemy pewnie jeszcze to, tą łapę profesjonalną zrobioną.
Brzeszczotem?
Nie wiem, czy brzeszczotem, pewnie kątówką łatwiej będzie. I silnik najprawdopodobniej. Możliwe, że uda nam się to zrobić tak, że silnik będzie siedział na tym, na zawieszeniu, tu. Tu będzie taka łapa profesjonalna.
A ta blaszunka zostaje?
Która? To też trzeba przerobić. To była osłona na misę i łącznik wózka zawieszenia. Przerobimy to. Naprawimy. Ja już czuję, czuję tutaj w głowie ten. Czuję postęp. Czuję zarys. Zarys i postęp.
Ten płyn waporowywuje? Trzeba znowu sypać piachem.
Nie no, a znaczy on może wyparować, jest szansa na to.
No nic no, tylko to będziemy głównie się tarzać. Dobre jest B H P. A w sumie o tym nie pomyślałem. Ale to, to w sumie durny był pomysł.
Ty kurwa belkę to wycinałeś.
No, no dobry pomysł, dobry był. No. Nie, no no co, to dobry pomysł był. Ale w sumie nie pomyślałem o tym. Samochód się na belce opiera. Co, no dobrze, no, dobrze, dobrze.
Przestraszyłeś się trochę?
Nie, trochę tak, tak się zdziwiłem, co się stało. Myślałem, że podskoczyło do góry. To samochód cały spadł.
Weź iść po te kobyłki.
Kobyłki?
No.
No dobrze, że koło było, bo w sumie tak siedziałem trochę pod tym autem. No to dobrze, że koło założyłem tak na, na wszelki. Przecież nic się nie stało, no. Nawet nie uderzył tym, tą tarczą. Nie ma co panikować, dobrze wyszło. Dobra, teraz tu trzeba pociąć.
Nie podkładasz nic zamiast tego lewarka?
Nie no, niech stoi, przecież dobrze stoi. Jest. Odjęte.
A ty żeś się nie żałował z tą dziurą, co?
No nie żałowałem. I to jest minus. To jest minus, że nie, nie żałowałem. Mogłem trochę przyżałować. To byłoby trochę lepiej. Ale
Nie ma tego złego.
nie ma tego złego, bo teraz już będę wiedział, że następnym razem trzeba mniej wycinać, tak?
Jak idzie?
Dobrze.
Może łyżeczkę ci przyniosę.
Nie, nie trzeba. Tu jest... Tu już czuć brak zdrowia. Brak zdrowia Mercedesa tu jest. Ale to się wyklepie. Zdjąłem wygłuszenie, będzie do czego, do czego teraz spawać.
Będzie jak nowy.
Jest szansa, ty. Pa. Ty, jakby to dobrze popatrzeć, po, po ten. Podginać.
Ale co
Kurwa, to może by dało się odtworzyć nawet. Tylko po, po, po doginać po ten. I normalnie będziemy mieli odbudowane auto. I na górę to tunel idzie. Wszystkie praktycznie części, części, które zostały wycięte, mamy. Dobrze, że nie, wy, nie, nie wyrzucałem. Dużo części mamy, których tutaj powinno być, a nie ma. Bo nie wyrzucałem. Myślałem gdzieś tam, może kiedyś będziemy ten, spawać na nowo.
Kacper, teraz musisz wyutylizować to.
Ręczny?
No.
Zutylizować? Nie da się. To bardzo ciężko.
No tak, to może nie, no tak, to może nie. Tak, żebyś nie zmarnował. Brzeszczotu.
Wrzeszczu to chyba nie dojdzie. Jeszcze spina.
Skorzystałeś z niego chociaż raz?
Na torze nie. Jakoś bez ręcznego jeździłem. Ale mi się wydaje, że ten ręczny to jest pic na wodę.
Niepotrzebny.
Niepotrzebny, można bez jeździć.
A jeszcze jest potrzebny, jak jeden kieruje, a drugi zaciąga.
Tak, to wtedy tak. Kolejna sprawa, ta łapa tutaj, ona musi zniknąć stąd, ponieważ i tak i tak przerabiamy tak, żeby opierało się na zawieszeniu. Odkręcamy, tniemy i dalej będziemy myśleć co dalej. Trzeba teraz znaleźć jakiś przyrząd, jakiś coś stojak, coś takiego, coś w tym stylu, żeby po prostu się wsunąć tutaj z silnikiem, przymierzyć go i zobaczyć, jak mniej więcej wszystko mamy zabudować, zobaczyć co można, czego nie można, bo tak to można sobie zgadywać i tak nie będziemy wiedzieli. Pozdro widz, uśmiechajcie się szczerze. Wyjmujemy całą kolumnę razem z tym wspornikiem, bo to i tak będzie przeszkadzać potem do zabudowywania tego wszystkiego, więc to jest zbędne na tą chwilę. Mam nadzieję, że buda się nie rozejdzie. Powinno być git.
Obiecująco, obiecująco widz, obiecująco. Trzeba wykręcić te łapy, te mocowanie silnika stąd, z tej i z drugiej strony, bo będą nam przeszkadzały, no i sobie ładnie przymierzymy wtedy silnik. Zobaczymy, co możemy, co nie możemy i jak trzeba to zrobić, żeby było w porządku. Piękny wzorek jest. Wykręcamy drugą i będzie można przymierzać. Mamy kolejną wykręconą. Idziemy po przyrząd do wymieniania kół i przyrząd do podnoszenia silników i będziemy patrzeć. Zmiana planów jest. Zobaczymy, jak zrobić, żeby silnik poszedł troszkę niżej. Nie wiem, czy nie będzie misa przeszkadzać, ale ewentualnie ją można troszkę skrócić, zaniżyć, przerobić misę. Ten wymiennik to jest wymiennik ciepła, chłodzi olej, nagrzewa olej. To jest właśnie takie, taki myk. Wykręcamy go, założymy chłodnicę oleju, jeżeli będzie w przyszłości gdzieś tam się przy, przegrzewać. Na razie to jest do wywalenia, idzie out. Au! Au, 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 au. Moja rączka. Tu coś jest jeszcze, jakiś nie wiadomo co, kabel. Może to czujnik tego, olejowy. Może być. No, to może być czujnik oleju, ciśnienia. Zaskoczę cię. Po prostu zrobimy takie dwie blaszki tu na silikon. Wiecie, o co chodzi. Będzie zatkane. Nie będzie przeszkadzać, będzie sztos. To nie wiem co to. To było schowane za wymiennikiem. To może jest czujnik. Podejrzewam czujnik. To dobrze. Będziemy mogli sprawdzać temperatury, mierzyć. Mierzem.
To chyba twój nowy ulubiony żart, co?
No, żart z mierzem jest fajny. Zaraz posmarujemy mierzem. Dajcie znać, czy słyszeliście określenie mierzem. Posmarować mierzem. Mierzem czym? Co to jest mierzem? Gównem świeżym. <laughs> Dajcie znać, czy to słyszeliście taki żart. Podoba mi się ten żart. Ostatnio sobie o nim przy, przypomniałem. Bardzo fajny żart. Mamy to, widz, mamy to. Jest auto na kółkach. Jest i nasz silnik. Z powrotem.
No, mamy skrzynkę małą.
Mamy małą skrzynkę. No i teraz zaczynają się schodki. Problemiczki.
Mała skrzynka, duże schodki.
Tak. To strasznie wysoko jest ta skrzynia. Kurde, jakby ten silnik poszedł w dół jeszcze.
To ty przecież będziesz miał wtedy tyle od ziemi. Pokaż ile.
Tyle. Nie no, teraz jest, jest do ziemi trochę jest, jeszcze zostało, ale... Myślałem, że będzie mniej, no ale jednak ten kołnierz dość dużo wystaje. Kołnierza nie możemy zmniejszyć.
Borysewicz, władca świata.
Borys! Cześć, Borys! Cześć, wariacie! Gdzie ty byłeś? Kiedy ciebie nie było? Gdzie się podziewałem? Tak, jestem Borys Szczerbatek. Cześć, Borysek, już tak się nie spinaj, wyluzuj się, Borys. Cześć, Borys. Gdzie byłem, jak się, jak mnie nie było, co? Borysewicz. Kurwa, coś krzywo.
Oj.
Wyrywa się blacha.
Może podłóż coś pod spód.
Pchły masz? Czy nie? Nie mam pcheł żadnych. Żadnych pcheł nie mam. Borysek, Borysek. Trzeba to podłożyć tak o. Żeby on siedział jak człowiek. O, teraz jakby prosto. Tylko że on musi być... Cały musi iść w tą stronę. Tak nie, kurwa. O! Lepiej?
Lepiej, lepiej.
Lepiej?
Lepiej, lepiej.
Jest. Tak jak ma być. Aj, kurde, tu jest gówno, dupa kolejna. Bo patrz, gdzie wychodzi mocowanie. Co wychodzi, bo ściana już przeszkadza. Jakby on powinien iść w tamtą stronę, na stronę pasażera cały. Nie, przodem powinien iść, bo wał nie wyjdzie. Tak czy nie tak? Fajnie by było, żeby silnik poszedł jeszcze do środka i żeby te mocowania, to miejsce na mocowanie można było założyć tu. A to się jakby nie licuje jedno z drugim. Bo jakby to, koniec tego kończył się z końcem tu, tym, żeby to tak ładnie, żeby to wyszło tak, żeby było akurat na tej belce zawieszenia zamontowane. Wtedy było spoko. Jeszcze można jeszcze trochę opuścić. Widać, ile jest miejsca. Tu jest przerwa i można opuścić, tylko tutaj nie pozwala. Tu nie pozwala i trzeba by było przerobić, przerobić misę trochę.
O tą.
Tak, tak mniej więcej dotąd. Dotąd misę skrócić. Misa jest stalowa, więc można ją przerabiać. Taką płaską bardziej zrobić, smok przerobić jeszcze w środku. I wtedy byłoby, byłoby, by byłoby. Środek mniej więcej będzie tak jak to. trzydzieści sześć do podłużnicy i tu do podłużnicy już mamy czterdzieści jeden i pół. On jest przesunięty w tamtą stronę cały, a powinien być jeszcze bardziej w tamtą stronę przesunięty. To jest niedobrze już. To już jest niedobrze. I tak i tak ten silnik przeważa cały czas na lewą stronę, a z tego co wychodzi do gazu, to silnik musi pójść jeszcze bardziej na stronę lewą pasażera. Ty, podłużnice się zeszły. Dobrze. Wyprostowały się podłużnice. Pewnie temu, że wygięła się blacha trochę. Teraz by było. Patrz. Jest tu. Równo. Tu też jest praktycznie równo już. To jest dobrze. Chciałbym, żeby ten silnik przesunął się do tyłu jeszcze bardziej. Ciężko będzie go do tyłu przesunąć, bo on tu przeszkadza już do gazu. Chyba że gaz byśmy przerobili jakoś inaczej. Tu jest montowanie gazu. Tutaj akcelerator się montuje. Yy, nie wiem jak to wyszło, że tak jest. Fajnie by było, żeby można było to założyć tak, jak był tunel oryginalnie. Tunel był zdecydowanie niżej oryginalnie. Tu się kończył tunel, on został podwyższony. Mniej więcej w tym miejscu kończył się tunel, tak tu.
Tak w połowie tabliczki. A teraz tak nie jest, no. Kurde, i też nie możemy za bardzo przesuwać go w prawo, bo wał nie wyjdzie. Tak jak jest linia tunelu, to już wał jest przesunięty w prawo. Mocowanie na wał to tak widać mniej więcej. Teraz. O. Silnik pójdzie trochę niżej, przerobimy misę. To wtedy akcelerator by poszedł, pasowałby.
Czemu mówisz akcelerator?
Żeby nie mówić słowa na P, bo zaraz ktoś się do mnie, YouTube mnie zdejmie stąd, z tej platformy. Akcelerator będzie pasował. Ta buńka, jakbyśmy dali silnik niżej, to ta buńka pójdzie w dół, nie będzie przeszkadzać dla akceleratora.
Okej.
No tak czy inaczej, wszystko wychodzi na to, że musimy silnik w tamtą stronę dać, ale nie możemy za bardzo go dać w tamtą stronę, no bo ciekawe, jakby ta skrzynia była na płasko, poziomo, to wtedy nic to nam nie daje za bardzo, bo sprzęgło znowu wychodzi w tym miejscu. Ja myślę, że będziemy kończyć fiasko na dzisiaj.
Fiasko na dziś kończymy?
No, kończymy zaraz, będziemy kończyć fiasko na dzisiaj. I w następnym filmie już zobaczymy, jak to wszystko pokażemy, jak to wszystko będzie zabudowywane, jaka będzie kompletna decyzja. A wy, widząc to wszystko, możecie dać, dać też swoje sugestie. Motyw jest taki ogólnie. Możemy silnik cały możemy dać jeszcze do dołu, bo tak jak pokazywałem wcześniej na misę, yy, tam gdzie jest przekładnia kierownicza i, i tylny, tylna belka zawieszenia, jest miejsce. Można tylko przednią część misy przerobić, żeby była bardziej płaska. Silnik pójdzie niżej i będzie do akceleratora pasowało. I będzie to ogólnie korzystniej. Troszeczkę można go przodem dać w prawą stronę, tak jak teraz patrzymy, czyli w lewą stronę od przodu patrząc, żeby było więcej miejsca tutaj dla kierowcy, a pasażera część jakoś tam się zabuduje, żeby było w porządku. Chciałbym, żeby ten silnik poszedł do tyłu jeszcze, żeby można było, no żeby po prostu bardziej opierał się na tyle i można było te łapy łatwiej zrobić, ale wychodzi na to, że się tak nie da. Kołnierz od skrzyni jest za duży, a kołnierza od skrzyni nie możemy przerabiać. Tu był, e, tu się kończyła skrzynia. Prawie trzydzieści centymetrów. dwadzieścia pięć. Wał jest do przedłużenia.
To po co tak skracałeś na siłę? Wpychałeś?
Bo do tamtej skrzyni nie pasował. No wybierak do dupy. Totalnie dupa. Do dupy totalnie w ten sposób. Bo on tutaj już będzie wychodził, wychodzi jakoś tak nie wiadomo jak poza tunel. Słabo. Kurde, żeby to wszystko zabudować teraz, to deska rozdzielcza nie zmieści się nam. Ja mam wrażenie, że ta skrzynia, co była wcześniej, ona była niżej. Ona była bardziej na płasko. Wiesz?
Podejrzewam.
Też tak właśnie podejrzewam. Wybierak trzeba dopasować z czego innego. Mocowania tu.
W czterech punktach silnik mocować. Z przodu na dwóch i z tyłu na dwóch, tak jak tu są te dziury. Cztery otwory. Trzeba by było jakoś z tym zejść w dół i zamocować to pod autem na coś. Zrobić taką samą belkę, jak była tutaj, tylko że pod autem. Dodatkowo to wszystko by wzmocniło nam, przesztywniło to. No plus jest taki, że skrzynia jest lżejsza, no schodzimy z wagi. Jest teraz szansa tutaj spokojnie zabudować tutaj. Normalnie możemy tunel zabudować odtąd aż do pasażera. Pasażer będzie miał więcej miejsca. To całe tutaj, co jest tako, cyk, to będzie zabudowane. To jest dobre. Pasażer normalnie będzie mógł siedzieć, wszystko zabudujemy, nic nie będzie do kabiny leciało, piasek. Fiasko się tutaj kończy. Teraz musicie dać, dać ode...
Pomocną dłoń dla ciebie.
dać pomocną dłoń, wyrazić swoją opinię na ten temat. Może jest coś, co wiecie, zauważyliście, co ja przeoczyłem. Ja też sobie się zastanowię. Damy sobie dzień oddechu, wy sobie obejrzycie. Wtedy będziemy dalej myśleć, co dalej. O, jeszcze przypomnę, że wspomnę, w poprzednim filmie było o B M W. Ktoś napisał, że było tak się działo, jak było mało paliwa. Faktycznie zatankowałem, już jedzie dobrze. Zatankowałem powyżej trzydziestu litrów i jedzie fajnie. To to dziękuję wam za, bardzo za pomoc. Będzie pompa paliwa progowa, ta pewnie, co pisaliście, i będzie gitara. Dzięki widz, pozdrawiam widz, uśmiechu na twarzy i miłej środy wam życzę.